Wołacz ucieka z języka codziennego. Mówimy Ania, Kasia, Zosia, ucieka to Aniu, Kasiu, Zosiu. W podręcznikach różnych, to zależy w jakich, no my to oczywiście gdzieś tam ćwiczymy ten wołacz, ale często w innych podręcznikach się ogranicza do szanowny panie, szanowna pani, szanowny panie profesorze, droga babciu, drogi dziadku, koniec. A ten wołacz jednak jest, on istnieje. I w związku z tym, że jest, pojawia się na egzaminach, pojawia się na certyfikatach i tak dalej. Chcemy, żeby te sytuacje były jak najbardziej podobne do autentycznych. Jeszcze na sekundkę tę kartkę wezmę i mówię tak. Uwaga, wszyscy mamy SMS-y? Białe kartki to jest SMS, który zaczyna, ciemne kartki to jest odpowiedź. Uwaga, SMS-y mamy gotowe, ale tam w nawiasie mamy słowa. Pamiętamy nową gramatykę, tak? Zamieniamy te słowa, czyli nie mówimy Ania, Magda, tylko Magdo i tak dalej.
Aniu.
No i dobrze, i pani zaczyna, wszyscy słuchamy, kto ma odpowiedź.
Kochana mamusiu, czy możesz mi wysłać pieniądze?
Synku, przykro mi, ale już dostałeś kieszonkowe. Powinieneś kontrolować swoje wydatki.
Koniec, nie ma. Dobrze. Następna jasna kartka.
Droga żono, czy jest coś na obiad? Umieram z głodu.
Skarbie, jestem w galerii. Mam coś do załatwienia. Odgrzej sobie wczorajszą zupę.
Następna. Kto ma następną pani?
Drogi mężu, pralka się zepsuła, wszędzie pełno wody. Żabko, na pewno sobie poradzisz. Najlepiej zadzwoń po hydraulika. Ja mam zebranie.